Witam was bardzo serdecznie w 39. odcinku serii Mecze Piłkarskie. I w tym odcinku rozegram dla was mecz piłkarski Polska kontra Amiens. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę. Nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem i z meczykiem. Polska kontra Amiens. No. Tu panowie się już rozgrzewają. Tu mamy polski skład. I tutaj mamy Amiens skład. No, mieszany. Dużo widzę, że Francuzów jest chyba z piątka. Także nieźle, kapitanowie się przywitali i co? Lecimy. Zieliński, Jóźwiak, Bereszyński, Bednarek, Bereszyński. A ja chciał już zagrać do Roberta. Chociaż Rybus to przejmie, poda do lewego, jeśli zdąży. Zdążył. Zieliński, Bereszyński, Lewandowski będzie dośrodkowywał. Nie udało mu się, mamy rzut. Ten rzut z autu, znaczy. Bednarek. Do Lewandowskiego, Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski strzela gol 1-0. Robert Lewandowski strzela na 1-0. Jaka piękna bramka. Roberto, zresztą sobie sami zobaczcie. Jak huknął, jak przymierzył, idealnie. I mamy 1-0 w 13 minucie już tego meczu. Także nieźle, nieźle, super. Bereszyński do Roberta, Robert. Jóźwiak, poprzeczka, jeszcze tam Moder dobije. Jeszcze tam walczy Kuba Moder. Na Lewandowskiego, Lewandowski, poprzeczka jeszcze. A i nie ma bramki. Ale to była ładna akcja też polskiej reprezentacji. No minimalnie brakowało, żeby Robert strzelił drugą bramkę dla reprezentacji.
Ale Polska tak się szybko nie podaje. Dobrze, Moder przejął piłkę. Do Roberta. Co zrobi Robert? Robert Lewandowski 2-0. Coś czuję, że Robert strzeli w tym meczu hat-tricka. Z tego co widzę, ale ładny gol, ładny. Piękny. Przyjął sobie i strzelił na bramkę i mamy 2-0. Nasz kapitan się chyba rozstrzelał. Z tego co widzę. Ojejku, ale kurczę, panowie, tak nie gramy, halo. No, panowie, panowie, odbierz tę piłkę, dobrze. Lewandowski, Robert. Jeszcze raz i gol, 3-0. Hat-trick Roberta Lewandowskiego. Obrócił się z piłeczką i w dolny róg strzelił. Proszę bardzo, jak pięknie. Sobie jeszcze raz zobaczcie na tą akcję. Robert biegnie z piłką i strzela. Gol. 3-0. Idealnie i hat-trick. Klasyczny hat-trick Roberta. Bereszyński na lewego, uwaga. Lewandowski do Jóźwiaka, Jóźwiak. Jóźwiak. Na Modera nie ma bramki nadal. Szkoda. Bereszyński przejmie piłkę. Moder. Jóźwiak. Zieliński, nie ma bramki. No, panowie, przejąć tę piłkę i mamy koniec pierwszej połowy. Wygrywamy z Amiens 3-0. Po bramkach po trzech bramkach Roberta Lewandowskiego. Lecimy dalej. Okej, dobra, spoczko, powoli. Okej, Moder. Gdzie jest Robert? Wbiega. Oj, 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 oj. To było nieczysto zagrane ten podanie. A dobra. Lewandowski. Robert poprzeczka po raz kolejny Roberta. Już druga w tym meczu. Dlaczego nie może trafić do bramki, ja się pytam. Aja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 j. Halo panowie, obrona. Albo chociaż defensywa. Jóźwiak biegnie skrzydłem. Aj, chciał na Roberta podać. To jeszcze raz. Jóźwiak.
No. Zieliński. Lewandowski, gol! Robert Lewandowski, jego czwarta bramka w tym meczu. Jaka ładna. No, od razu z pierwszej piłki. Przyjął i strzelił. Proszę bardzo, jak się ładnie obrócił z piłką. I mamy czwartą bramkę Roberta. Nieźle. Jóźwiak. Kamil Jóźwiak biegnie skrzydłem. Krychowiak! Nie ma bramki. Jeszcze... Aj, mamy rzut rożny. Kolejna zmiana. Tym razem u mojego przeciwnika. Reca w pole karne, nie ma bramki, będzie kolejny rzut rożny. Zieliński, gdzie jest piłka? No panowie! Halo, Zieliński! Uderz, tak jest, mamy 5-0. Piotr Zieliński. <clears throat> Sobie zobaczcie na to jeszcze raz akcję. Przejął i strzelił Piotrek. Nice. Mamy 5-0. Krychowiak. Zieliński. Rybus. Zauważył Modera. Moder! Moder! Mamy 6-0. Jaka ładna bramka Jakuba Modera. Zaraz zresztą sobie jeszcze raz zobaczcie na tą akcję. Prawie że w samo okienko to zapakował tą piłkę, także super. Elegancko. Nice. No panowie, dobrze Glik. Ale do kogo to podanie miałeś? Halo?
I mamy koniec meczu. Wygrywamy 6-0 z Amiens. A zawodnikiem meczu oczywiście jest chyba Robert Lewandowski, z tego co wiem. I tak też się stało. Zawodnikiem meczu został oczywiście nasz kapitan, który strzelił prawie 5 bramek. Nieźle, nieźle. I w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka z meczów piłkarskich na moim kanale. Na razie!